Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim gościom, którzy dołożyli starań, by tu przybyć i wspólnie z nami świętować nasz jubileusz, podnosząc jednocześnie rangę tego wydarzenia. W sposób szczególny pragnę powitać zastępcę dowódcy 11. Lubuskiej Dywizji Kawalerii Pancernej, pana generała brygady Jana Wojnę, reprezentującego dziś dowódcę Czarnej Dywizji. Witam naszego merytorycznego przełożonego, szefa zarządu Wojsk Aeromobilnych i Zmotoryzowanych, pana generała brygady Sławomira Dudczaka, reprezentującego jednocześnie inspektora wojsk lądowych. Szczególne słowo powitania kieruję do pierwszego dowódcy 17. Brygady Zmechanizowanej, pana pułkownika Mirosława Waliszewskiego oraz pana pułkownika Wojciecha Ziółkowskiego, z rąk którego przejmowałem sztandar brygady. Jednocześnie chciałbym przekazać złożone na moje ręce życzenia dla wszystkich żołnierzy i pracowników brygady z okazji naszego święta i jubileuszu, od byłych dowódców, którzy ze względu na inne sprawy nie mogą uczestniczyć dzisiaj w naszym święcie. Generała broni Sławomira Wojciechowskiego, dowódcę Wielonarodowego Korpusu Północ-Wschód, generała dywizji Piotra Malinowskiego, dowódcę Centrum Szkolenia Sił Połączonych NATO oraz generała brygady doktora Roberta Kosowskiego, rektora Akademii Sztuki Wojennej. Niezmiernie cieszy mnie obecność naszych rodzin, żołnierzy poległych w misjach pokojowych. Serdecznie witam panią Gabrielę Maćkowiak z rodziną, pana Wacława Poświata oraz państwo Marię i Stanisława Sitarczuków. Dziękuję Państwu za przybycie. Pragnę powitać kapelanów proboszczy parafii wojskowych w Międzyrzeczu, Wędrzynie oraz parafii pod wezwaniem Świętego Wojciecha i parafii grecko-katolickiej w Międzyrzeczu. Witam obecnych wśród nas dowódców jednostek wojskowych Czarnej Dywizji, na czele z dowódcą 4. Pułku Przeciwlotniczego, panem pułkownikiem Lozyńczykiem. Witam wszystkich obecnych dowódców, rektorów, komendantów, szefów instytucji jednostek wojskowych współpracujących i wspierających brygadę. Szanowni Państwo, brygada stacjonuje w trzech garnizonach województwa lubuskiego. Cieszę się, że dzisiaj na naszym święcie są przedstawiciele administracji samorządowej ze starostą międzyrzeckim panią Agnieszką Olender.
I burmistrzem panem Remigiuszem Lorenzem, którym serdecznie dziękuję za umożliwienie zorganizowania dzisiejszego święta na terenie Międzyrzecza. Witam przedstawicieli miasta i powiatu Sulęcin, reprezentowanego przez starostę pana Tomasza Jaskułę oraz burmistrza pana Dariusza Ejcharta, a także burmistrza Krosna Odrzańskiego pana Marka Cebulę. Dziękuję Państwu za przybycie i owocną współpracę integrującą wojsko ze społeczeństwem. Na co dzień cieszymy się również kontaktami i współpracą z miastami, gminami, powiatami całego naszego województwa. Cieszę się, iż raz w roku możemy gościć wszystkich Państwa, starostów, burmistrzów, wójtów, na nasze wspólne przedsięwzięcia służące społeczeństwu i które mają duży wkład w budowanie tych małych ojczyzn, w których żyjemy. Jak co roku są z nami przyjaciele z instytucji resortowych oraz służb mundurowych. Dlatego też serdecznie witam komendantów Powiatowej Policji, Wojewódzkiej Policji, Straży Granicznej, Państwowej Straży Pożarnej, dyrektora Aresztu Śledczego, na czele z komendantem Nadrzęskiego Oddziału Straży Granicznej, panem generałem Brygady Straży Granicznej Tomaszem Michalskim. Serdecznie dziękuję za przybycie panu pułkownikowi Zbigniewowi Zielińskiemu, sekretarzowi stanu, który był inicjatorem przejęcia tradycji oraz nadania brygadzie patronatu generała broni Józefa Dowbor-Muśnickiego. To zaszczyt gościć pana pułkownika. Słowa powitania kieruję również w tym miejscu do obecnych z nami przedstawicieli organizacji kombatanckich, weteranów działań poza granicami państwa. Pragnę powitać przedstawicieli instytucji współpracujących na co dzień z Wielkopolską Brygadą, komendanta 45. Wojskowego Oddziału Gospodarczego, pana pułkownika Waldemara Kaliszaka, komendanta Żandarmerii Wojskowej w Wędrzynie, pana kapitana Naksa, komendanta OSPWL Wędrzyn, pana pułkownika Mikołajczaka. Również serdecznie witam panią dyrektor Anetę Błaszczyk-Machowską, przedstawicielkę dyrektor Oddziału Regionalnego Agencji Mienia Wojskowego w Zielonej Górze. Jak zwykle w ważnych dla nas wydarzeniach towarzyszą nam przedstawiciele stowarzyszeń historycznych, grup rekonstrukcyjnych związanych z tradycjami oraz barwami, które dziedziczy brygada. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Witam przedstawicieli miejscowych szkół, placówek edukacyjnych i kulturalnych oraz służby zdrowia, a także witam serdecznie wszystkich przyjaciół Wielkopolskiej Brygady, jej byłych żołnierzy oraz mieszkańców Międzyrzecza. Nie sposób wymienić i podziękować imiennie wszystkim gościom i sympatykom brygady przybyłym na dzisiejszą uroczystość, ale zapewniam Państwo, że Wasza obecność jest dla nas wielkim zaszczytem. Żołnierze, pracownicy wojska 17. Brygady Zmechanizowanej. To nasze święto, to czas, by uczcić ciężką służbę i pracę oraz aby wyróżnić najbardziej zaangażowanych. 5 lipca to rokrocznie ważny dzień dla stacjonującej w trzech garnizonach 17. Brygady. Przez kolejne 25 lat żołnierze brygady byli zawsze tam, gdzie wymagał tego interes naszego państwa. Żołnierze, to wy wykonaliście zadania w kraju, niosąc pomoc naszemu społeczeństwu w chwilach trudnych, w czasie powodzi i epidemii. Byliście zawsze tam, gdzie trzeba było zapewniać ład, stabilność i bezpieczeństwo. Pełniąc służbę w ramach kontyngentów wojskowych w Iraku, Afganistanie, Czadzie, Bośni i Hercegowinie i obecnie w Rumunii. Dzięki waszym dokonaniom mogę powiedzieć, że żołnierze 17. Brygady stworzyli rzetelną markę, która w oczach przełożonych jest gwarantem dobrze wykonanego zadania. 25-letni dorobek brygady to lata trudnej służby, spędzonej często na wielu newralgicznych kierunkach. Jak mawiał nasz patrol, generał broni Józef Dowbor-Muśnicki, tyle nasłuchałem się opowiadań o naszych bohaterach, jeśli wątpiłem, że Polacy są stworzeni do czynów wyjątkowych. Zawsze wszyscy podkreślali elitarność i wybitność naszej jednostki. To ogromny prestiż i zaszczyt, jaki odczuwa się podczas dowodzenia żołnierzami. Podobnie dzisiaj ja mogę to powiedzieć o was. W każdym zadaniu, treningu, ćwiczeniu wykazujecie się kreatywnością, poświęceniem i uporem. Wśród stojących kolumn trzepocą sztandary jednostek, których tradycje dziedziczymy. Z dumą swoje barwy prezentują strzelcy konni wielkopolscy, piechurzy ziemi rzeszowskiej, ułani poznańscy, artylerzyści, saperzy, logistycy. A sformowana w 1996 roku 17. Brygada dziedziczy tradycje jednostek wielkopolskich, kontynuuje chlubne tradycje 17. Pułku Piechoty i 17. Pułku Zmechanizowanego. Przyjmując imię generała broni Józefa Dowbor-Muśnickiego oraz doroczne święto 5 lipca.
Pielęgnujemy nasze tradycje, gdyż są dla nas źródłem inspiracji. Cenimy również współpracę z naszymi partnerami ze stowarzyszeń historycznych i grup rekonstrukcyjnych, bo dzięki nim pamięć o naszych poprzednikach jest ciągle żywa. Szanowni Państwo, przed nami w szyku stoją żołnierze, którzy zrealizowali pomyślnie wiele zadań, ale wśród nich miejsce zajmuje kompania honorowa, w szeregach której spostrzec można 4 puste miejsca. Jest to symbol pamięci o poległych kompanach, którzy nie wrócili z misji, którzy oddali ojczyźnie najcenniejszy dar – własne życie. Pomnik poświęcony pamięci czterem żołnierzom podczas wykonywania zadań w Afganistanie usytuowany jest w dwóch garnizonach brygady. I codziennie przechodząc obok miejsca poświęconego naszym kompanom, chylimy nisko czoło, oddając tym samym hołd ich poświęceniu. Nigdy w naszej pamięci nie odejdą młodszy chorąży Jarosław Maćkowiak, sierżant Paweł Poświat, sierżant Szymon Sitarczuk oraz sierżant Rafał Nowakowski. Niezwykle istotne jest to, że są tu dzisiaj z nami ich najbliżsi, aby kolejny raz wspólnie oddać im należną cześć. Szanowni Państwo, dzisiaj również brakuje w naszym szeregu starszego kaprala Damiana Drożdżyńskiego, żołnierza Batalionu Logistycznego Brygady. Równocześnie z naszą uroczystością odbywają się jego uroczystości pogrzebowe. Śmierć jest zawsze bolesnym przeżyciem, tym bardziej, że dotyczy młodych ludzi. Panie generale Wojno, korzystając z okazji, bo to właśnie dziś jest czas ku temu, bo chciałbym szczególnie podziękować za zaufanie, doskonałe dowodzenie i nieustanne wsparcie udzielone brygadzie. Znając śmiałość, zdecydowanie i żołnierskiego ducha oraz profesjonalne podejście do wykonywania obowiązków, jestem przekonany, że kolejne stawiane przed nami zadania będą wykonywane na najwyższym poziomie. Dziękuję wszystkim moim poprzednikom, dowódcom 17. Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej. Dziękuję za budowanie prestiżu i potencjału brygady. Panie pułkowniku, dziś wasz wysiłek pozostawiony w brygadzie rodzi owoce. Słowa podziękowania kieruję również do dowódców jednostek wojskowych Czarnej Dywizji. Szanowni panowie dowódcy, jestem przekonany, że współpraca pomiędzy naszymi jednostkami w dalszym ciągu będzie przebiegała wzorowo. Dziękuję również przedstawicielom instytucji wspierających naszą brygadową działalność, a przede wszystkim komendantowi 45. Wojskowego Oddziału Gospodarczego, komendantowi Żandarmerii Wojskowej w Wędrzynie oraz komendantowi Ośrodka Szkolenia Wojsk Lądowych.
Dziękuję lokalnym władzom za wsparcie bieżącej działalności oraz wzorową współpracę. Wyrazy uznania kieruję również do instytucji, organizacji pozarządowych, przedstawicieli szkolnictwa, duchowieństwa oraz stowarzyszeń związanych z tradycjami Wielkopolskiej Brygady i pododdziałów. Wasza pomoc, przychylność i działalność jest nieoceniona. Szanowni Państwo, nie sposób podziękować imiennie wszystkim naszym przyjaciołom i sympatykom, ale zapewniam, że współpraca z Państwem jest dla nas wielkim zaszczytem. Żołnierze i pracownicy brygady, z okazji naszego święta, a zarazem 25-lecia istnienia brygady, składam serdecznie podziękowania za służbę i pracę. Wysoki kunszt i profesjonalizm w działaniu to wasze cechy, które powodują, że możecie zawsze stać dumni z wysoko podniesionym czołem. Dziękuję wszystkim pracownikom za oddanie, poświęcenie w wykonywanie swoich zadań, za zapewnienie nam, żołnierzom, płynnego funkcjonowania brygady. W dniu święta życzę Wam sukcesów, pomyślności oraz wszystkiego najlepszego w życiu zawodowym i osobistym. Wasz wysiłek jest doceniany przez wszystkich żołnierzy. To dzięki Wam, żołnierze i pracownicy wojska, brygada jest postrzegana jako przodująca w siłach zbrojnych. Ponieważ to ludzie tacy jak Wy, pełni pasji, zaangażowania i determinacji tworzycie tę brygadę. Żołnierze, panowie, panie, niech służba wojskowa przynosi nam wiele aspiracji, a zdobyte doświadczenia i umiejętności zaowocują w przyszłości ku chwale naszej ojczyzny i Wielkopolskiej Brygady. Nie zapominajmy również, że za sukcesem naszych żołnierzy zawsze stoją ich rodziny i bliscy. To właśnie oni codziennie zapewniają tak potrzebne wsparcie, są powiernikami naszych trosk i obaw. Proszę przekazać swoim najbliższym serdeczne życzenia i wyrazy naszej wdzięczności. Panowie generałowie, drodzy goście, nasze sukcesy nie byłyby możliwe bez wsparcia ludzi oddanych ojczyźnie i regionowi, w którym stacjonuje brygada. Dziś serdecznie i po żołniersku dziękuję za wszelkie okazane brygadzie i żołnierzom wyrazy sympatii. Wasza obecność na naszym święcie jest dla nas wielkim zaszczytem. Dziękuję bardzo.